Dzień dobry, witam na UDG Podcast. To jest drugi już odcinek coś tam o labelu. Ostatni odcinek, jeśli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam na kanał, było Outside. I zanim przejdziemy do kolejnego labelu, pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę i piszcie o komentarzu na bieżąco, co sądzicie o labelu, który omawiamy. A według ankiety, która się odbyła na naszym Instagramie UDG Music, wygrało QUEQUALITY spośród czterech wybranych labeli. Dlatego też dzisiaj przejdziemy do dużego labelu, który nie sprostał wyzwaniu aktualnej ścieżki rapowej, trendom, bo tak to można po prostu nazwać, że QUEQUALITY mimo swojej potęgi, tego, co było budowane przez lata przez założyciela, w ostatnich latach nie ciągnie. Po prostu label przestał ciągnąć za trendami, stał się bardzo słabą pozycją, słabą marką na aktualnej polskiej scenie rapowej. Co jest niestety przykrą wiadomością dla fanów Quebonafide i ogólnie całego labelu. Może zaczniemy od początku, jak to się stało, że w ogóle powstało QUEQUALITY. To znaczy, że cofamy się trochę w czasie, aż o 10 lat, ponieważ w 2014 roku Quebonafide po wydaniu swojego pierwszego materiału, który przyjął się bardzo dobrze, postanowił już kolejne materiały wydawać na swoim labelu. Dlatego też powstało QUEQUALITY, które dało Kubie duży szereg możliwości. I tak naprawdę oprócz tego, że i Kubie to dało możliwości, to i też wypromowało wielu polskich raperów, których znamy, którzy mają osiągnięcia do dziś. Drugim raperem, który tam był, to był Guzior, którego no mało kto nie zna, tak? Teraz niestety już Guzior jest na swoim, też odszedł z QUEQUALITY. Co warto wspomnieć, QUEQUALITY jest straszny mismatch, jeśli chodzi o artystów. Dużo było przyjść, dużo było odejść. Jeśli bym miał wam wymienić całą listę artystów, którzy byli w QUEQUALITY, to by ten odcinek zajął z pół godziny co najmniej. Czy też przytaczając historię Quebo, która będzie na osobnym odcinku, trochę też wspomnimy o różnych kolaboracjach i tak dalej. I przechodząc dalej, zanim będziemy w ogóle jeszcze tam tykać tego, co się dzieje aktualnie, zapraszam Was 25 czerwca na ten kanał, ponieważ tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, pojawi się dodatkowy materiał na temat Outside, a konkretnie na temat Kartkiego. Myślę, że będzie to mega rozbudowany odcinek, jeszcze tam robię jakieś notatki, szperam, więc czekajcie, będzie mocno. A wracając do QUEQUALITY i Kartkiego w sumie, do Kartki też się wywodzi z QUEQUALITY. Gdy on dołączył, stał się znany niestety no, przez całą tą aferę, o której będę więcej mówił 25 czerwca.
musiał odejść na swoje. Między innymi w QUEQUALITY był YZ, pojawiał się Żabson, Days, no było wielu tych artystów. Na chwilę obecną zostało mało ich i są to artyści niższego pokroju, myślę. Może zacznijmy od tego najmniej znanego, który niedawno dołączył w szeregi QUEQUALITY, czyli Shejda, nie wiem, przepraszam, jak się wymawia tą ksywkę, jeśli ktoś wie, to poproszę w komentarzu,
Piękne rany masz, są widoczne stąd. Wiem, że cię wnętrze pali, a nocą pęka głos. Zapachy ciągle z nami, chociaż już ledwo co. Ona ma piękne rany i bardzo smutny wzrok.
bo jestem bardzo ciekaw, w jaki sposób to się wymawia. Jest to młody, początkujący raper z potencjałem dużym. Ostatnia nutka z opałem mega dobra siadła. Zobaczymy, co z niego będzie, ale myślę, że jeśli będzie wydawał na QUEQUALITY, to mu to nic nie da. Powinien szukać trochę innych dróg. Ale na pewno mu to przyniosło trochę korzyści, jeśli chodzi o popularność. Kolejnymi artystami, którzy tam są, to jest dwóch freestyle'owców. Pierwszym z nich jest Bober, bardzo popularny. No i Filipek, który swego czasu miał mega hype, jeśli chodzi o swoją pozycję w QUEQUALITY, ponieważ w 2022 roku, gdy Jakub Gregowski ogłosił, że sprzedał swoje udziały i tym samym i przez to Dawid Szynor stał się jedynym udziałowcem QUEQUALITY, była teoria, że teraz Filipek będzie tym rządził. Pojawiły się koszulki specjalne QUEQUALITY, był specjalny wyjazd na Zanzibar, gdzie pojechała cała wtedy aktualna ekipa, żeby nagrać płytę Kumple i Kundle, bo wyszła płyta główna Jebka, która się nazywa Kundle. I to był chyba przełomowy moment dla Filipka, jego kariery muzycznej. Przyniosło mu to dużo korzyści. No i też taki mem się swego rodzaju stał w te QUEQUALITY. Jeśli chodzi o Filipka, no w tym labelu jest od zawsze. Odkąd słucham jakby rapu świadomie, interesuję się, nie tylko mam na słuchawkach, ale też sprawdzam, co się dzieje. No odkąd pamiętam, Filipek jest w QUEQUALITY, wydał już strasznie dużo płyt, jest to zresztą bardzo płodny artysta, który wydaje co chwilę jakąś płytę, epkę. Jest to fajne, bo mamy co chwilę od niego nowości. No i też wiadomo, tak jak Bober, Filipek wywodzi się z freestylu, a za tym idzie, dostajemy od panów płytę Dekady 2, która staje się hitem, po czym na Zanzibarze chłopaki ponawiają ten projekt i robią płytę Dekady 3.
Yeah. Poznałem Karakana wiele lat wcześniej, jeszcze w czasach tłustych battle. Zanim był Eminemem, szefem, śpiewakiem i w ogóle Kłeba drugim bratem. Myślisz, że zajebałeś teścia i jesteś fleksiarz, bo masz na brzuchu kratę?
Super kawałki w formie takiego freestylu, przykomarzania się punchy. Mega też fajny pomysł na to, więc to mega propsuje. I Kolejnym artystą, który został, jest Michel. Tylko dosłownie parę dni temu przed nagrywaniem tego odcinka się okazało, że Michel odchodzi już na swoje, ale nie do końca, ponieważ ogłosił, że dalej by współpracował z ekipą QUEQUALITY, tylko chciałby już budować swoją markę osobno. Dlatego Michel jest dalej jakby artystą QUEQUALITY, ale już na swoim kanale. I kolejnym, niedaleko padającym od Michela, jest KB, z którym Michel niedawno też w sumie wypuścił epkę. Niedawno, niedawno, w sumie rok temu już ponad. No i co, KB, Michel są takie czołowe teraz postacie, myślę, jeśli chodzi o zasięgi QUEQUALITY. No niestety stracili też fajnych artystów, takich jak VBS czy Przyłu, którzy do niedawna jeszcze współpracowali. Zanim będziecie słuchać dalszej części odcinka, ja Was zapraszam serdecznie. W opisie jest link do Buy Me Coffee, możecie sobie kupić kawkę i te pieniądze trafią do nas, żebyśmy mogli rozwijać UDG Podcast, UDG Label, eventy, które będziemy tworzyć, stronę internetową lub wykupić tam subskrypcję, która Wam da dostęp do materiałów backstage'owych, do wcześniejszych dostępów na YouTubie, czyli będziecie mogli oglądać odcinki przed wszystkimi i wchodzić na nasze eventy za free, więc naprawdę opłaca się wykupić subskrypcję albo kupić nam pojedynczą kawkę. Będziemy mega wdzięczni, stwórzmy razem coś wielkiego. I ostatnią osobą, która działa w QUEQUALITY na chwilę obecną, jest Kosa. Jest to krakowski raper, który ma bardzo taki, można powiedzieć, alternatywny rap, co w swoim jakby interpretacji jego no, wychodzi fajnie. Naprawdę, szczególnie, że mam nawet pierwszą płytę wydaną przez QUEQUALITY od Kosę i jest to kawał dobrego materiału. Nie jest to taki materiał, który się puszcza na imprezach, który lata wiralowo na TikToku, ale jest przyjemny dla ucha, jest bardzo fajnie skonstruowany, lirycznie też dobrze, no i ciekawe fity się tam pojawiają. I to niestety no, na chwilę obecną jest aktualny skład QUEQUALITY, jest to chyba najsłabszy skład, odkąd pamiętam. Odkąd, tak jak mówiłem wcześniej, świadomie słucham muzyki. Strasznie to upadło bez Quebo, bez Guziora, bez Kartkiego, no to już nie jest to samo, co było kiedyś. QUEQUALITY jest tak dobrze zbudowaną marką, że mimo tego słabszego okresu, który się trochę ciągnie, no mają na swoim kanale prawie 2,5 miliona subskrypcji, ponad 3 miliardy wyświetleń, to są kosmiczne liczby. Wiadomo, że większość tych liczb wykręcił Quebo, który zdobył kilka debiutowych płyt wydanych w QUEQUALITY, więc większość tych wyświetleń należy do niego, ale inni artyści też ciągnęli swoimi kawałkami, takimi jak Dom na skraju niczego, który jeszcze Kartki zdążył wydać QUEQUALITY, czy Guzior, który wydał Everything, które też nabiło mnóstwo wyświetleń typu Ninja.
Piosenka. Przechodząc dalej, no wszyscy chyba dobrze pamiętamy, jak były te czasy świetności QUEQUALITY, gdzie był wyścig QUEQUALITY kontra SBM, gdzie potencjalna taka walka w internecie stworzona przez fanów była, kto szybciej zdobywa subskrypcje, kto ma więcej wyświetleń, kto gdzie jest. No było, jak SBM odjechał strasznie w jednym czasie, a QUEQUALITY zaczął się zatrzymywać. Moim zdaniem trochę się cofać do tyłu, czyli tracić te wyświetlenia i marka moim zdaniem została źle poprowadzona dalej. I wydaje mi się, że tego już nic nie ratuje, że QUEQUALITY jest niestety jednym z tych labeli znanych, który zaczyna umierać, który jest pokonywany przez nowsze wytwórnie typu 2020, Google. Więc ten wyścig, który był swego czasu, że QUEQUALITY było jednym z najpopularniejszych labeli w sumie w Polsce, było na trzecim miejscu, było Step Records, SBM, no i właśnie od razu za nimi QUEQUALITY. No tak teraz QUEQUALITY idzie w dół, w dół, w dół, inne labele zaczynają się wybijać. Musiałby się stać cud, żeby QUEQUALITY wróciło do gry, a chyba tym jedynym cudem jest Jakub Grabowski, który no na chwilę obecną ogłosił emeryturę, więc nie spodziewajmy się powrotu, a jeśli będzie powrót, to już chyba nie na kanał QUEQUALITY. Więc wydaje mi się, że no aktualna pozycja QUEQUALITY to jest taka piątka. Jest tak pomiędzy tym szczytem a tym niżem. No są już takim labelem neutralnym, już nie zwyżkują, zatrzymali się po prostu w miejscu. Więc no na chwilę obecną QUEQUALITY pierwsze miejsce, Outside drugie. Zobaczymy, co będzie dalej. Jakie labele wybierzecie. Będziemy, wiadomo, o każdym mówić. Jedne odcinki będą dłuższe, drugie krótsze. W kolejnej ankiecie na Instagramie UDG Music będziecie mogli wybrać kolejne labele, a będą to Anti-Hype, które teraz było na drugim miejscu, więc zostawiamy. Niech sobie dalej powalczy. Będzie Dope House. Wrzucamy BDF-a, odsłania, no i SBM. Niech będzie walka. Wy wybieracie, ja nagrywam. No i miłego oglądania. Widzimy się za tydzień.